Witam Was bardzo serdecznie na kanale Old Bike Restorations. W drugim odcinku poświęconym budowie roweru miejskiego typu single speed na bazie starej ramy roweru Ukraina w kolorach Ukrainy. Dla tych, którzy nie śledzą mojego kanału, nie widzieli pierwszego odcinka, zapraszam do nadrobienia tutaj w górnym rogu link do pierwszej części. A dla tych, którzy nie widzieli, na szybko przypomnę, że to jest projekt, który tworzę w celach charytatywnych. Rower będzie wystawiony na aukcję charytatywną. Ale zanim przystąpię do składania tego roweru, to chciałbym podziękować. W pierwszej kolejności chciałbym podziękować Lechowi z kanału Frog Creations, bo to on tak pięknie tą ramę nam wymalował. Słuchajcie, zgodnie z moimi instrukcjami, z moją prośbą, rama jest pomalowana w barwy narodowe Ukrainy, lakierem takim profesjonalnym, podkład, lakier, lakier bezbarwny. Zresztą jeśli chcecie prześledzić cały proces lakierowania tej ramy, to tutaj podaję link do filmu na kanale Leszka, na jego kanale Frog Creations, gdzie można sobie prześledzić cały proces lakierowania. Rama jest polakierowana bardzo profesjonalnie, jest głębia kolorów, jest piękny połysk, także sam bym na pewno lepiej tego nie zrobił. Bardzo Ci jeszcze raz dziękuję i bo bez Ciebie ten projekt nie powstałby, a na pewno nie powstałby tak szybko. <clears throat> To jest jedno podziękowanie, a drugie podziękowanie, słuchajcie, chciałbym przekazać wszystkim osobom, które wzięły udział w zrzutce, którą umieściłem na portalu zrzutka.pl, dzięki której udało mi się zebrać kwotę 500 zł, za którą kupiłem brakujące podzespoły do tego roweru. I słuchajcie, zobaczcie, tutaj są wszystkie te elementy, które kupiłem za wasze pieniądze. To są koła, opony nie, opony już były, opony kupiłem wcześniej. To razem z ramą był właściwie pierwszy zakup, jak zaczął mi kiełkować w głowie pomysł na zbudowanie tego roweru. Natomiast koła, dętki, to z waszych pieniędzy. Mamy też łańcuch, zobaczcie, żółty. To nie ja go lakierowałem, on jest taki firmowy. Siodełko, korba, wspornik kierownicy i napinacze łańcucha. I to wszystko za tą kwotę 500 zł, którą udało nam się zebrać. Zostało kupione i właściwie mam już wszystko. Także, żeby nie przedłużać, przystępuję do montażu.
O, wnikliwy obserwator pewnie zauważy, że zainstalowane są już w ramie miski sterów. Przymocowałem też z powrotem oryginalny znaczek Ukraina. Tak ją tutaj bardziej go dam do słońca. Znów, jak widzicie, problem z ostrością. Bardzo Was przepraszam, muszę w końcu zainwestować w jakiś lepszy sprzęt. I nie mogłem się też doczekać, więc zainstalowałem od razu wkład suportu. Zwłaszcza, że to był troszkę eksperyment. Zamówiłem dwie długości, 110 i 107, bo nie wiedziałem, który będzie lepszy ze względu na utrzymanie linii łańcucha, więc najpierw wkręciłem jeden, potem wkręciłem drugi. Jak dobrałem, ostatecznie wylądowała 110, no to już mi się nie chciało go wykręcać, więc go zostawiłem. Także te dwie rzeczy są już zamontowane. Dodatkowo, słuchajcie, musiałem dorobić tutaj jeden element. Zobaczcie, tu mam taki, no nie, może niezbyt estetycznie to wygląda, ale nie miałem lepszego pomysłu. Wyciąłem taki kawałek blaszki, właściwie blachy grubej 4 mm, do którego zostanie zamocowany hamulec, ponieważ ten hamulec, który mam, był zbyt krótki, no i nie sięgał do obręczy, więc trzeba było zrobić takie przedłużenie ramy. Mam nadzieję, że to będzie działało i że hamulec będzie sprawnie hamował. Rower w ogóle będzie wyposażony w 3 hamulce, bo to będzie single speed z hamulcem w torpedzie, a oprócz tego będą normalnie hamulce szczękowe. Dobrze, ale żeby dłużej nie ględzić, przystąpmy do montażu.
Słuchajcie, przed chwilą mogliście zobaczyć, że na tej korbie, którą przed chwilą zamontowałem, była taka niebieska osłona jeszcze na łańcuch. Niestety farba, bo zarówno korbę, jak i tą osłonę malowałem sam. No i niestety na korbie farba się pięknie trzyma, natomiast z tej osłony plastikowej farba zaczęła odpryskiwać, więc ją po prostu zdjąłem. No bo brzydko by to wyglądało. No, troszkę może estetyka roweru na tym ucierpi, ale no jakby byłaby odpryśnięta farba, to by to wyglądało jeszcze gorzej. Także na razie będzie bez osłony. Osłony zawsze można przykręcić, ale chyba wcześniej oczyszczę ją z tej farby, bo ona oryginalnie była czarna. No i zobaczymy, jak to wygląda. Na razie składam bez osłony.
I klameczki hamulcowe montujemy.
Tutaj do tylnego koła, jak widzicie, mam nadzieję, że widzicie, zamontowałem napinacze łańcucha. Bardzo dobra to jest rzecz, bo pozwala ustawić dobrze koło względem ramy, naciągnąć łańcuch. Proste urządzenie, a bardzo przydatne. Muszę tutaj niestety bardzo dużo podkładek dać pod ten tylny hamulec, bo on ma strasznie długą ośkę, mimo że jest niby teoretycznie tylny. No. Tak to producent zrobił, nie wiedzieć czemu. Dobra, na razie nie dokręcam, bo do regulacji nie ma takiej potrzeby. Powiem Wam, że niezwykle przyjemnie składa się taki rower single speed. Jest niewiele elementów, właściwie zero regulacji, nie trzeba ustawiać żadnych przerzutek, nakręcać kaset. Szybka, przyjemna praca. Słuchajcie, tym razem, jak to mówi Wojtek z kanału WeRide, nie przycebuliłem na pancerzach ani na linkach. Kupiłem Jaguarery. No i zobaczymy, jak się będą sprawować. Wydaje mi się, że faktycznie jest lepiej, że się nie traci tej siły hamowania, że one się nie uginają pod naciskiem. No zobaczymy, jak to będzie w praniu. Na razie jestem zadowolony. I ten pancerz tak wyskoczył.
Tutaj niestety nie udało mi się końcówek pancerzy nabyć w kolorze żółtym. Są tylko złote. Więc mamy takie zwykłe aluminiowe. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Oj. Żółty łańcuch, no to dopiero historia. Oczywiście trzeba będzie skrócić. Zobaczmy o ile.
Małemu. Łańcuch jest troszkę za mocno naciągnięty, więc trzeba go troszeczkę poluzować. Dobrze, najlepiej, żeby koło było mniej więcej w pośrodku haków, bo wtedy mamy możliwość regulacji obie strony. Można jeszcze naciągnąć, jak się łańcuch rozciągnie. I to jest bardzo dobrze. Koło nie powinno być nigdy ani na samym końcu haków, ani na samym początku. A napięcie łańcucha w rowerze single speed jest bardzo ważne, no bo nie mamy tutaj przerzutki, napinacza, który by to napinał. O, dobra. Szlag by to trafił.
Rower, który początkowo był tylko prostym szkicem na kawałku kartki, a teraz jest już rowerem w pełni sprawnym, jeżdżącym, wyglądającym moim zdaniem dokładnie tak, jak sobie to zaplanowałem.
Rower został już wystawiony na aukcji charytatywnej. Cały dochód ze sprzedaży zostanie przeznaczony na wsparcie polskiej misji medycznej w Ukrainie, czyli na pomoc wciąż trwającej wojny w Ukrainie. Link do aukcji podaję Wam w opisie tego filmu. Wszystkich, którzy chcieliby wesprzeć ten szczytny cel i jednocześnie dołączyć ten piękny, ale także jeżdżący w pełni sprawny rower do swojej kolekcji, zapraszam gorąco do licytowania. A tymczasem żegnam się, pozdrawiam i do zobaczenia przy kolejnym projekcie. Nie zapomnijcie o subskrypcji.